Czy takie akcje, spotkania charytatywne zdarzają się często? Jak na to dzieci? Jaka jest reakcja dzieci?
To znaczy tych akcji jest sporo, zwłaszcza, jakby brzydko powiem, nasilają się w okresie świątecznym. Mamy sponsorów nawet z zagranicy, współpracuję z kolegami swoimi ze Stanów Zjednoczonych, z Francji, ale powiem szczerze, że spotkania, jakie są tutaj ze strony Wojtka Kowalewskiego, nazywam go przyjacielem domu, dlatego że nie jest to pierwsza jego wizyta u nas i przede wszystkim noszą no wiele, wiele takiego ciepła. No sam jest to człowiek, który ujmuje młodzież. Zresztą powiem na marginesie, że jak nasz były wychowanek Marcin dowiedział się, że Wojtek przyjedzie, to przyjechał tutaj, żeby to spotkanie, żeby się z nim zobaczyć.
Specjalnie na to spotkanie.
Zresztą też piłkarz, no, amator oczywiście, gdzieś tam w szkole grał. Jest nam z tego powodu niezmiernie, niezmiernie miło. I cóż więcej mogę powiedzieć? No, my czekamy zawsze na takich ludzi. Dzieciom swoim powtarzam, że może te materialne rzeczy w sensie podarunków czy nie są aż tak bardzo istotne, ale to, że ludzie znani, ludzie, którzy coś w życiu osiągnęli, przyjeżdżają tutaj i mogą stać się jakimś przykładem i wzorcem dla moich dzieciaków. A tutaj właśnie jest Marcin, który przyjechał na spotkanie do Wojtka.
Specjalnie na tę okazję.
No, ale to miło. Znają się już sprzed wielu lat i to w zasadzie tyle. No, wartość tak gdzieś tkwi w tym, że ludzie o nas pamiętają i dzieci odbierają to zupełnie, zupełnie inaczej. Dziękuję bardzo w imieniu dzieci. No, w tym roku jest dosyć szczęśliwie, bo prawie wszystkie dzieci jadą do domu lub też do rodzin zaprzyjaźnionych. I powiem szczerze, dla nas jest dużo łatwiej, jeżeli na te święta dzieci znajdą gdzieś ten dom, bo bywało różnie. Często było tak, że gromada dzieciaków zostawała i ta rzeczywista Wigilia 24 grudnia jest wtedy naprawdę dla nas bardzo trudna.
To wszystkiego dobrego życzę w takim układzie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego również Państwu.
Dziękuję.
Zobaczymy wrażenia z prezentów. Ho, ho, ho! Jak wrażenia dzisiaj po spotkaniu?
Dobrze.
A jak prezenty?
Dobrze.
Koleżanka?
Też dobrze.
Zadowolona?
Tak.
A najbardziej z czego?
Z prezentów.
Jak masz na imię?
Adam.
Adam, ile lat?
12.
Co dostałeś od Mikołaja?
Słodycze.
Tak, a dużo?
Tak.
Jakie wrażenie dzisiaj?
Fajnie.
Fajnie było?
Tak.
A co byś jeszcze powiedział?
I się cieszę, że dostałem słodycze.
A pierwsze wrażenie, jak zobaczyłeś Mikołaja?
Co się ucieszyłem.
A pana Kowalskiego?
Też.
A może jakieś zdjęcie z nim?
Może.
Dobra, zaglądamy do tego torby. No, opowiadaj, co dostałeś.
Ciastka, delicje, cukierki, picie.
Tylko?
Jeszcze. Bombonierkę, czekoladki, cukierki, dropsy, żelki.
A jak prezent się podoba?
No.
Jak dzisiaj spotkanie?
Fajnie.
A jak prezenty?
Bardzo dobre.
A co najbardziej w nich się podobało?
Wszystko. Pawełek.
Oprócz słodkości coś jeszcze było?
Tak, miła atmosfera. No jak to co jeszcze? Goście byli, było miło, sobie pośpiewaliśmy troszeczkę. Tak. I tak to wygląda, nie? Ale dzieci nie były chętne do zabawy.
Troszkę się bawiły.
No, troszeczkę.
Jak dzisiaj spotkanie?
Bardzo fajne.
Co najbardziej się podobało dla was?
Wszystko. Piosenki.
Tylko?
Tak.
Jak atmosfera?
Nie, bo wszystko.
A Mikołaj?
Też. Niegrzeczny. Tylko trochę schudł.
Nieprawdziwy?
Schudł. I tylko trochę schudł.
A co najbardziej w prezentach się podobało?
Wszystko.
Wszystko, wszystko?
Tak. Oprócz reklamówki.
Dobra, piona.
Ho, ho, ho!